Cześć, witajcie! Tym razem porozmawiamy sobie nieco na temat podkładki pod myszkę SteelSeries QCK. W odcinku sprawdzimy dane techniczne tego produktu, dodatkowo omówimy sobie ewentualne zalety i odpowiemy sobie na pytanie, czy warto kupić ten produkt, czy raczej lepiej postawić na coś innego. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z innymi odcinkami, które dość regularnie pojawiają się na moim kanale. Dodatkowo, jeżeli masz jakieś swoje własne spostrzeżenia na temat tego konkretnego produktu, to koniecznie napisz je w komentarzu, bardzo chętnie się z nimi zapoznam. Przypominam również, że w opisie tego filmu znajdziecie link do omawianego produktu, jeżeli chcielibyście go kupić lub zwyczajnie dowiedzieć się o nim nieco więcej. No dobra, no to jak się sytuacja prezentuje w przypadku podkładki SteelSeries QCK? Przede wszystkim rozpocznijmy od wymiarów. Generalnie produkt ten występuje w wersji o szerokości 320 mm, w długości 270 mm, no i w wysokości 2 mm. Jest to generalnie przestrzeń zapewniająca dość komfortowe użytkowanie tego produktu. Myślę, że raczej powinna Wam ona wystarczyć, natomiast warto wspomnieć również o tym, że istnieją też inne podkładki z tej samej serii SteelSeries. Między innymi jest również podkładka w wersji large, która ma szerokość 450 mm, wysokość 400 mm i grubość 6 mm. Tutaj już w zależności od tego, kto jaką wersję będzie preferował, oczywiście taką podkładkę sobie wybierze. Natomiast myślę, że takich podstawowych czynności podkładka w wersji podstawowej powinna okazać się wystarczająca. O czym warto wspomnieć jeszcze w przypadku tego produktu, mianowicie o tym, że podkładka ma dość solidną podstawę, która wykonana jest z gumy, dzięki czemu zwyczajnie się nie ślizga, nie przemieszcza się gdzieś tam po biurku czy po stole, w zależności od tego, na jakim meblu korzystamy z tego produktu. Oprócz tego trzeba również powiedzieć, że podkładka dość chętnie wykorzystywana jest przez graczy, między innymi dzięki temu, że jest zwyczajnie wykonana z dość dobrej jakości materiału, co umożliwia dość skuteczne granie na dość wysokim poziomie. Najgorsze generalnie jest, jeżeli mamy jakąś podkładkę, ona nam lata, nie możemy precyzyjnie w coś wycelować, jeżeli gramy w różnego rodzaju gry. W tym przypadku raczej tego typu frustrujące sytuacje nie powinny mieć miejsca. Produkt cieszy się dość sporą popularnością, gracze chętnie wybierają ten produkt, także myślę, że jeżeli ostatecznie zdecydujemy się na zakup tej podkładki, no to powinniśmy być raczej zadowoleni. Chociaż wiadomo, że z tym to czasem bywa różnie. Co jeszcze można powiedzieć o podkładce? No na pewno też to, że jest to doskonała opcja na jakiś prezent. Jeżeli mamy w rodzinie jakąś osobę, która korzysta z komputera, która lubi grać w różnego rodzaju gry, no i zauważymy, że ma może jakąś starą podkładkę, albo generalnie w ogóle tej podkładki nie ma, no to rzeczywiście tego typu opcja to niezły pomysł na prezent. Co jeszcze można powiedzieć o tej podkładce? No na pewno również to, że jest to podkładka wytrzymała. Nie jest w tym przypadku tak, że gdzieś tam kupimy ten produkt i po chwili nam się rozpadnie w rękach praktycznie. Jest to solidny produkt, który na pewno, jeżeli jest odpowiednio wykorzystywany, to naprawdę może posłużyć nam na wiele długich godzin. Pamiętajcie też, że dobrym rozwiązaniem jest również dobranie sobie odpowiedniej myszki do takiej podkładki. Wspólnie razem to może dać naprawdę fajny i satysfakcjonujący efekt. Czy i kiedy warto zdecydować się na zakup SteelSeries QCK? Myślę, że warto zdecydować się na zakup tej podkładki pod myszkę. No a warto zwłaszcza najbardziej wtedy, kiedy narzekamy na różnego rodzaju nieprecyzyjne kliknięcia podczas gry czy korzystania z komputera. No i też wtedy, kiedy zwyczajnie ślizga nam się zbytnio nasza myszka po biurku czy po stole. Wtedy rzeczywiście warto zdecydować się na zakup produktu SteelSeries QCK. To tyle, jeżeli chodzi o tę podkładkę. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze spostrzeżenia dotyczące tego produktu. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.